Popularna ostrzarka O W cztery do pił taśmowych z modyfikacją do ostrzenia pił listwowych do traczków ramowych. Jest zmieniona krzywka i ustawienie na ząb trójkątny na zabieraku. Ząb trójkątny. Zabierak jest z możliwością zmiany podziałki. Tutaj mamy podziałkę tych zębów dwadzieścia dwa milimetry, a więc ustawiona na podziałkę dwadzieścia dwa milimetry. Ustawiamy wysokość przesuwu piły w myśl tej samej zasady co w, w taśmie. Palec popychacza nie może pchać za wierzchołek. Powinien pchać w okolicach połowy zęba, jednej drugiej. Nie może też w momencie pchania leżeć na dnie zęba. Błąd. Ustawianie to robimy tylko, gdy mamy zmianę kompletu pił i so, mamy komplet bardziej zostrzony lub mniej zostrzony. I sztycujemy w myśl zasady lekko z płaszczyzny natarcia, intensywniej z płaszczyzny przyłożenia. Dzięki temu mamy zachowany kąt natarcia, tak jak ustawiony na ostrzarce. Tutaj stosujemy ściernice trochę większe, możemy stosować, ponieważ piła jest grubsza, jeden przecinek sześć lub dwa milimetry. Możemy stosować K L, gdy do taśm stosujemy N. To tam jest piła jeden, jeden jeden, jeden dwa. Prawidłowe ostrzenie. Mamy zachowany kąt natarcia nawet w piłach sto razy ostrzonych. Kąt nie ulega zmianie. Tu mamy piłę przywiezioną starą z tartaku.
Ostrzoną, zostrzoną trzydzieści milimetrów, a więc na pewno ma ostrzej dziewięćdziesiąt, sto, zachowane by prawidłowe proporcje szlifu. Lekko z płaszczyzny natarcia, intensywniej z płaszczyzny przyłożenia. Dzięki temu kąt ustawiony na ostrzarce jest zawsze kątem na, na pile. Częstym błędem jest ostrzenie zbyt intensywne z płaszczyzny natarcia. Zademonstrujemy złe ostrzenie. To jest tak mała różnica. Już jest źle. Zbyt dużo z płaszczyzny natarcia. Po jednym ostrzeniu piłki nie zepsujemy ani po dwóch, ale gdy ktoś permanentnie popełnia taki błąd ostrzenia, że zbyt dużo szlifuje z płaszczyzny natarcia, prowadzi na to do odchylenia kąta natarcia, zmniejszenia kąta natarcia w stosunku do ustawionego. I to jest niestety częsty widok pił na tartakach. Zbyt dużo z płaszczyzny natarcia i mamy efekt odchylonych zębów. To też jest niestety piła z tartaku, bardzo dużo zostrzona, gdzie widzimy, że kąt natarcia w ogóle jest odchylony, minusowy. Aż nie wiadomo w jaki sposób ona tyle została zostrzona, tak źle ostrzona. Yy, nie są robione zakończenia, popychacz nie ma gdzie uciec. Pewno były urywane ściernice, palce popychacza, bo w momencie cofnięcia zahaczał piłę i pociągał palec popychacza do tyłu. O, prawidłowe wybieranie stopniowe, żeby palec popychacza miał gdzie uciec. Do pił z, ze stali nierdzewnej używamy ściernic miększych sześćdziesiąt K yy, i grubość sześć milimetrów. Yy, stal nierdzewna szlifuje się yy, trudniej, dlatego o stopień o dwa obniżamy twardość ściernicy i też świetnie, świetnie zdaje egzamin.
I ustawiamy prawidłowy szlif. Lekko z czoła. Będzie zawsze zachowany kąt natarcia i profil ściernicy. Ściernicy nie profilujemy, ewentualnie gdybyśmy mieli zbyt ostre dno, tępimy wierzchołek, nie, nie ruszając tego skosu, bo on sobie, on się sam układa do parametrów ustawionych na ostrzarce. W tej chwili mamy ustawiony kąt natarcia piętnaście stopni do drewna twardego i ta piła będzie mieć zawsze piętnaście stopni, bez względu na ilość ostrzeń. Ilość ostrzeń nie zmniejsza kąta natarcia. Możemy zmniejszyć lub zwiększyć wysokość, ale później tej regulacji też nie używamy wysokości zęba. Przeważnie wystarczają dwa przejścia. Pierwsze intensywne, drugie łagodne, ewentualnie trzecie łagodne. No chyba że piła jest wyjątkowo stępiona. Spójrzmy jeszcze raz. Mamy idealny szlif. Ostrzymy w myśl zasady, lepiej niech którego zęba w pile z płaszczyzny natarcia nie szlifnie wcale, niż ma go szlifnąć zbyt dużo. Zbyt intensywny szlif z płaszczyzny natarcia jest dużym i najczęstszym błędem ostrzarzy.